Witajcie widzowie, tu iPowered. W tym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwanie wyłącz zasilanie anten radarowych. Jest to bardzo prosty quest, także jedyne co musimy zrobić, to polecieć sobie w tą lokację. Na sam początek na mapie to wygląda w ten sposób. Wy zostawcie jeszcze suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem. I teraz tak, lecimy sobie na tą antenę, co jest ważne. Okej, tutaj nikt nie leci. To dziwne, myślałem, że więcej trochę osób będzie leciało. I tutaj jak widzicie mamy takie urządzonko, o. I tutaj musimy wyłączyć antenę radarową. Oczywiście wyłączamy. Teraz tak, używam launchpada, bo musimy jakby dwie włączyć. Używamy launchpada i lecimy w tą lokację. Także, o, tutaj sobie jeszcze Lambo zabiorę. Bo się jak widzicie zrespiło, także będę jeszcze szybciej na tej miejscówce. W tym momencie macie czas na zostawienie suba na tym kanale oczywiście. Ok, włączamy sobie turbo. Czy tam nitro, nieważne w sumie. Ok, trochę jest jednak drogi, nawet do tej stacji. Dobra, ale na jakimś farcie w ogóle się tutaj dostałem. Myślałem, że tam spadnę. Mamy jeszcze 200 metrów. Kurde, ta droga netto trochę zajmuje. Nie sądziłem, że to tyle może zająć. Ale co, no za 4 dni widzowie jest event kończący sezon. Tak, za 4 dni, tak, dobrze mówię. O 22 w niedzielę. Także polecam zajrzeć. Coś ciekawego się na pewno stanie. Jak to zawsze na tych eventach. Także co, ja sobie już tutaj biegnę. No ziomek mi naprawdę zabije z działka. No to dobra widzowie, wiecie już jak to wykonać. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.